Zacząć.
Wielce Szanowni Państwo, nasz koncert rozpoczął menuet G-dur Jana Sebastiana Bacha. Dlatego po przerwie proponuję Państwu wysłuchanie kolejnego utworu zachęcającego do poznania bliżej tego wielkiego mistrza baroku. Posłuchajmy zatem wielkiego krakowianina Zbigniewa Wodeckiego i Zacznijmy od Bacha.
Przed Państwem zespół wokalny Wiolinki prowadzony przez panią Bożenę Szopę oraz Krakowska Orkiestra Wolontariuszy pod dyrekcją Marty Dramowicz-Wojtackiej. Tekst Janusz Terakowski, aranżacja na orkiestrę Waldemar Król. Zacznij od Bacha.
Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snów i słów tyle znasz, uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już kolorowo wita.
Gdy musisz wstać, choć słońce już zawiesza na szczytach wież. Poranny swój szal i rusza dzień drugi marsz, wokół drzew krząta się tak szary
Zacznij od Bacha, nim słońce podacha, zeskoczy jak prąd do
Nocy źle. Zacznij od Bacha, gdy w progu się waha, ktoś, kto winien wejść, a może nie. Od Bacha zacznij więc. Gdy musisz wstać, choć tulisz tak pod głową obłoczek snów i słów tyle znasz, uczonych cicho przez noc, a tu dzień wstaje już, kolorowo witaj. Gdy musisz wstać, choć słońce już zawiesza na szczytach wież, poranny swój szal i rusza dzień długi marsz, wokół drzew krząta się, tak uciesza witaj. Zacznij od Bacha i słońce podacha, zeskoczy jak kot po nocy źle. Zacznij od Bacha, gdy w progu się waha, ktoś, kto winien wejść, a może nie. Od Bacha zacznij więc. Zacznij od Bacha, niech słońce podacha, zeskoczy jak kot po nocy cień. Zacznij od Bacha, gdy w progu się waha, ktoś, kto winien wejść, a może nie. Od Bacha zacznij więc.